Cześć, dziś chciałbym zacząć od tematyki blatów do kuchni, czy to do łazienek. Chodzi o materiały, które możemy wykorzystać na powierzchnie płaskie do naszych mebli. Temat jest dosyć szeroki, ja postaram się w miarę tak łatwym językiem Wam to przekazać, aby po prostu ułatwić Wam decyzję co do wyboru danego materiału. Zaczniemy sobie od blatów wiórowych, które tutaj widzimy. Tutaj jeden z producentów przygotował nam taką fajną rozpiskę. Widzimy, jak te blaty są wykonane. Nie będę może mówił o technologii, jak to wygląda w produkcji, bo to po prostu nie ma najmniejszego sensu. Chciałbym Wam po prostu ułatwić decyzję co do wyboru danego materiału. Blaty wiórowe ogólnie są bardzo fajnymi blatami, które chyba już wszyscy znamy. Są w naszych domach od kilkudziesięciu lat. Podstawą tych blatów, tak jak nam tutaj producent wyrysował i możemy zobaczyć z przekroju, jest po prostu płyta wiórowa. Ten blat jest utwardzony, jest bardziej sprasowany troszkę od spodu oraz od góry. Chodzi o stworzenie wytrzymałości tego materiału oraz równej płaszczyzny. W środku ten wiór już jest troszkę rzadszy, ale w niczym to absolutnie nie przeszkadza. Myślę, że blat w tej formie jest wystarczająco mocny. Najczęstszą grubością, jaka jest stosowana dzisiaj przy tych blatach, jest to grubość trzydzieści osiem milimetrów. Kiedyś były troszkę cieńsze te blaty, ale jakby no z czasem, z czasem już odeszło się, tam był bodajże nominał dwadzieścia sześć milimetrów. Odeszło się od tych mniejszych wartości. No i dzisiaj, dzisiaj zostaliśmy tylko i wyłącznie przy tym przekroju. Ten blat obłożony jest dookoła laminatem H P L. Laminat H P L, no to jest właśnie coś takiego, co tutaj widzimy, to jest taka cienka warstwa. Producent nam tutaj to troszkę lepiej określa, że to tutaj laminat jest zbudowany z rdzenia, z warstwy dekoracyjnej i ta warstwa dekoracyjna ogólnie jest naprawdę wytrzymała na zarysowania czy uderzenia. Oczywiście na tych blatach nie pracujemy ani nożem, ani staramy się gdzieś tam ostrej ceramiki nie przesuwać, no bo wiadomo, jesteśmy w stanie w jakimś stopniu ten blat po czasie zniszczyć, nawet jak czasami mamy okazję oglądać kuchnie, które stoją już kilkadziesiąt lat, bywają miejsca, gdzie ten laminat jest wytarty, ale on jednak cały czas jest wodoszczelny, nie chłonie żadnych, żadnych barwników z, z produktów, których używamy w kuchni, więc, więc jest to materiał stosunkowo wytrzymały, tak? No minusem jest to, że oczywiście jeżeli uszkodzimy, uszkodzimy płaszczyznę laminatu, jeżeli zerwiemy ten laminat, no to tak jak tutaj w tym przypadku, Jesteśmy już dogrzebani do, do samego podkładu. Jeżeli tutaj wystąpi gdzieś wilgoć, woda, no to ten blat zacznie po prostu pomału puchnąć. Taki blat należałoby od razu zabezpieczyć. No a dla bardziej osób wymagających należałoby go po prostu wymienić, tak? Te blaty łączymy na dwa sposoby tak naprawdę. Sposób mniej, mniej estetyczny, ale jednak jest to sposób, który nam gwarantuje zabezpieczenie tych krawędzi stuprocentowo, tak aby ta woda się nie dostała do, do miejsc ciętych. No jak widzimy, ta listwa, ona nie jest jakoś bardzo, bardzo estetyczna, ale pamiętajmy, jest to jeden z tańszych materiałów, jaki możemy zastosować w naszych kuchniach, więc no nie możemy wymagać wszystkiego, aby to wyglądało super. Drugim sposobem jest właśnie połączenie poprzez przefrezowanie. Wtedy wycinamy jakby kawałek tego, tej krawędzi, która jest tutaj półokrągła i staramy się stworzyć jedną płaszczyznę, tak? Aczkolwiek to połączenie zawsze będzie widoczne. Nie uda nam się tego zrobić niemalże bezspoinowo. My oczywiście tam wypełniamy miejsce łączenia odpowiednim szczeliwem, tak żeby w miarę możliwości tam ta wilgoć, woda nie wchodziła. Aczkolwiek te laminaty już są coraz cieńsze, nie znaczy to, że um, są coraz słabsze, ale po prostu technologia idzie do przodu i producenci są w stanie robić ten laminat coraz cieńszy. No i z pewnością im na tym zależy. No minus tego jest taki, że jeżeli ten laminat ma grubości zero przecinek sześć do zero przecinek cztery milimetra, no my nie jesteśmy w stanie dać gwarancji, że ten blat po prostu nie spuchnie, jeżeli gdzieś tutaj ktoś nożem przeciągnie, później odłoży na przykład nagrzaną pokrywkę, po prostu ten laminat, ten wiór może zacząć, zacząć się podnosić, tak? No i wtedy może się okazać, że taki blat jest do wymiany, co, co niestety jest dosyć kosztowne i uciążliwe, bo praktycznie trzeba rozebrać, yy, rozebrać cały, yy, dostać się od spodu po prostu tego blatu do, do wkrętów, którymi jest przykręcony, rozebrać mocowanie, którymi, którymi jest skręcany, no i, no i tam wyrywać już dalej ten blat, co nie jest zbyt przyjemną operacją tak naprawdę. Także ja osobiście, jeżeli miałbym łączyć yy, dla siebie blat, wybrałbym tą wersję mniej estetyczną, ale pamiętajmy, no kuchnia jest miejscem do pracy i tutaj jakby no jeżeli wybieramy blat najtańszej grupy, no to nie możemy oczekiwać tego, że, że to będzie tak wszystko super wyglądało i, i, i przy okazji będzie odporne na wszelakiego typu uszkodzenia. Eee, tyle z minusów. Z minusów jest jeszcze jedna rzecz. Eee, nie możemy zamontować do tego blatu zlewu podwieszanego od spodu, tak? Tak, abyśmy mogli ręką zrzucić jakieś okruszki powstałe gdzieś tam w trakcie pracy na tym blacie. Musimy tutaj wybrać, tutaj wybrać zlew, który jest nakładany na wierzch, czyli powstaje nam jakby rant, rant na tym blacie, który tam jeszcze dodatkowo uszczelniamy, ale to daje nam też gwarancję tego, że ta wilgoć, jeżeli wytniemy otwór na zlew, że ta wilgoć po prostu nie dostanie się do tego miejsca, tak? Czyli do tego wióru, który po prostu w kontakcie z wodą zaczyna pęcznieć. Także mm, wiem, z, z moich informacji wynika, że w firmie jest jedna, w, w Polsce jest jedna firma, która oferuje usługę wykonania otworu i zabezpieczenia go teoretycznie tak, żeby tam się woda nie dostała i wtedy teoretycznie istnieje szansa na to, aby zamontować taki zlew podwieszany. Ja bym raczej nie ryzykował, bo no jak widzimy, jest to czyste drewno zmielone, więc ono bardzo chętnie chłonie każdego rodzaju wilgoć, a wydaje mi się, że po jakimś czasie tak czy inaczej to zabezpieczenie, które te firmy tam wykonują, ono puści. Jeżeli chcemy mieć zlew podwieszany, no to musimy wybrać inny materiał, ale o tym będziemy mówić w kolejnym odcinku przy innym blacie. Nie wiem, co jeszcze mógłbym powiedzieć. Myślę, że jeżeli macie jakieś pytania co do tych blatów, to po prostu piszcie w komentarzach. Wymiary tych blatów zasadniczo są podane tutaj. Można kupić dodatkowo jeszcze do tych blatów laminat H P L, o tym może warto powiedzieć. Dlatego, że często klienci chcą, aby blat był w tym samym kolorze, co wypełnienie ściany pomiędzy blatem a szafkami wiszącymi. Czyli po prostu ustawiamy jeszcze dodatkowo taki element, tylko oczywiście nie gruby, tylko kupujemy sam laminat H P L, który jest tak cieniutki, nakładamy na płytę osiem albo dziesięć milimetrów i przyklejamy ją po prostu do ściany. W tym momencie no, tworzy to bardzo ładny efekt wizualny, ponieważ wszystko jest w jednej kolorystyce. A jeszcze jedną rzecz warto powiedzieć, że producenci tych blatów w końcu zaczęli produkować blaty oraz płyty osiemnastki, czyli te płyty, które możemy ewentualnie przeznaczyć na fronty w tych samych kolorach. Więc to też jest fajna opcja, że po prostu jeżeli mamy jakieś dekoracyjne opaski w kuchni, drewnopodobne, czy w ogóle mamy fronty właśnie drewnopodobne, możemy z tego samego koloru dobrać sobie blat. Więc myślę, że na chwilę obecną chyba wyczerpałem temat. Piszcie w komentarzach, jeżeli macie potrzebę dowiedzieć się czegoś więcej. Ja ewentualnie postaram się jeszcze wykonać taki, takie podsumowanie po tych filmach z naszymi blatami. Na sam koniec, ewentualnie właśnie uzupełniając tą wiedzę, którą, którą gdzieś poruszycie w tych komentarzach. Także do zobaczenia do następnego filmu.